I trzeci. Teraz pomyślcie sobie, pomyślcie sobie teraz o problemie, który Was nurtuje. Teraz poczujcie, poczujcie, która karta do Was mówi. Jaka będzie wiadomość od Waszej podświadomości na ten problem, na to, co Was jakby gnębi. Jeżeli wybrałeś, zacznijmy od końca. Mamy piękną runę Hagala. Zobaczcie. No, no już, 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 już. Już mój piesek tutaj. No już, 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 już. Good boy. Mamy piękną runę Hagala. Mamy silną transformację, oczyszczenie. To jest taki głos takiej naszej części, tak, <laughs> i mojego psa tutaj, Elisowi, który jakby tutaj wie, że pewne zmiany nie są do zatrzymania. To jest bardzo ważne. Tutaj często nasza podświadomość, ona mówi takim właśnie językiem oczyszczenia i nie po to, żeby coś zniszczyć w nas, ale rozbić to, co było po prostu sztywne, trudne, stare, nieprawdziwe, jeżeli chodzi o to. Przede wszystkim tutaj nie możemy się opierać temu, co przez nas pęka, to, co się rozpada. Nie możemy jakby trzymać tego na siłę. Jest to w pewien sposób taka forma właśnie uwolnienia i często nasze i ciało, i emocje, one wiedzą wcześniej, ale też dają nam takie właśnie sygnały, jak napięcie, czy zmęczenie przede wszystkim, czy nagłe uczucie. Coś, co znaczy, że stara struktura już nam nie służy. Kiedy przejdziemy przez to, to nie będzie to celem. Taki będzie wewnętrzny niepokój, jest etapem pomiędzy już nie, a jeszcze nie. Runa Hagala też mówi, że mamy w sobie odporność i ona nam często przypomina o swojej sile właśnie przetrwania i zdolności właśnie jakby odbudowy tutaj czegoś na nowych zasadach. Dobrze, zobaczmy sobie teraz środkową runę. Mamy cudowną runę Jera, jeżeli chodzi o to. Już patrzymy.
Co nam mówi tutaj? Zbieramy to, co zasieliśmy. To jest taka cudowna energia wsparcia, taki dojrzały i taki cichy głos wewnętrzny. Ta runa, ona mówi nam często, że tutaj coś nam po prostu wystarczy. Ta podświadomość przede wszystkim pokazuje nam też, że domykamy jakiś pewien cykl, że coś się skończyło, że coś zaczyna przede wszystkim tutaj się domykać. Z taką cierpliwością, z taką właśnie radością coś zaczyna wydawać owoce. Nasza podświadomość, właśnie wybierając tą runę, pokazuje, że wszystko dzieje się we właściwym czasie. To jest bardzo ważne. Nie za wcześnie, nie za późno, jeżeli chodzi o to. Często nasza praca miała sens. Nawet jeżeli nie widzimy efektów od razu tej pracy. Nie musimy przyspieszać. Równowaga do nas wraca naturalnie. Dlatego tutaj no, też musimy zaufać takiemu rytmowi życia. Jeżeli wybrałeś kartę numer trzy, proszę bardzo, piękna runa, mamy cudownego fechu, uwielbiam, mamy obfitość, mamy działanie, mamy wsparcie, mamy cudowną energię przede wszystkim. Nasza energia zawsze chce krążyć, ona chce płynąć. I tutaj ta podświadomość nasza, ona mówi nam często, że ta nasza energia nie jest czymś statycznym. Nie zatrzymujemy się na później. Żyjemy wtedy, kiedy używamy, kiedy dzielimy, kiedy przyjmujemy bez lęku pewne rzeczy. Mamy też zasoby, i takie wewnętrzne, i takie zewnętrzne. I ta nasza wartość jest często po prostu realna. Pamiętajmy, że ruch i obfitość, i takie, kiedy jesteśmy tacy otwarci, ale też kiedy jesteśmy, mamy wdzięczność, nie skąpimy w pewien sposób, to przyciągamy więcej. Czy energię pracy, czy fajnych ludzi, czy pieniędzy. To jest przepiękne właśnie i ona wzmacnia się i dołącza, kiedy po prostu płynie.
Też, też mamy odpowiedzialność przede wszystkim, że pozwalamy, aby to, co dobre, naprawdę do nas przyszło. Więc piękna energia. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy sobie, jakie będą finanse dla Skorpiona. Mój pies tutaj się uaktywnił. Chce mi skoczyć na kolana. Dobrze.